Disclaimer.
Z wami Maksim Shust i Shust Alina.
I Shust Alina.
Tak, jak zawsze do was wróciłem, słuchajcie. I dzisiaj my z Aliną i z wami gramy w bardzo dziwną gierkę. To nie jest jakiś horror, ale tam będzie mnóstwo zabójstwa i różnych takich rzeczy.
No tak.
Gierka się nazywa 12 minut, 12 sekund. Pewnie znacie, więc włączamy tą gierkę i spróbujemy ją przejść.
Oho.
Dobra, i dzięki Bogu, słuchajcie, ta gierka jest po polsku. Stuknij, stuknij, stuknij go.
Opa.
No. Sprawdzimy, co tu będzie się działo, słuchajcie. Nas tam, słuchajcie, operator śmieszy z tyłu.
Ja nie mogę. <laughs> Boże, kurwa.
Zaraz ktoś dostanie w pierdol, co nie?
<laughs> Kurwa.
Już chcemy nagrać normalny odcinek.
No tak.
No właśnie. Ja grałem wcześniej w tą gierkę i znacie, że ja jestem bardzo kumatym.
Co?
Mam super genialny mózg, ale ja nie dałem rady przejść tą gierkę.
Kumatym. No, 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 tak.
Więc...
<laughs>
<clears throat> Więc co? Kontynuuj. Klikamy. I gdzie się pojawiamy? O, to takie dźwięki, słuchajcie.
O, to ty?
No tak, na pewno. Co to za pajac? Taki t-shircik, koszuleczka, słuchajcie.
No. Piękny.
Dobra, mamy trzy drzwi. I co dalej? Tak, stuknij. Czemu wszędzie napisane jest stuknij? Nie kliknij, a stuknij.
No stuknij.
No se stukam.
No. Tun, tun.
Dobra. Przesuń kursorem. Dobra, no jak chodzić, to chyba wiemy, co nie? Tak jak w Simsach chyba, co nie?
Ого.
Obraz.
Oj.
Oj, co w tym obrazie? To jest jedna czerwona książka. Nie wiem, co to znaczy. Dawaj klikniemy tutaj. Jakie piękne kwiaty, co nie?
Wow.
<laughs>
Ja też chcę.
Tam chyba operatoru już jest niedobrze.
<laughs>
No dawaj, teraz ty. Jakie drzwi wybieramy, kochani?
Dawaj. Ten.
No klikaj, zobaczymy, co się stanie.
Zamknij. Czemu? O.
Locked.
Zamknięte. Cholera!
Forgot my keys.
Zapomniałem kluczy.
Hope that spare set's still in the plants.
Ta dobra, już wiem, że zapomniałeś kluczy. Dobra, dawajcie tutaj.
Też zamknięte.
Wonder if anyone's ever gonna rent this unit. I should head to mine.
To jest niewynajęte mieszkanie, dobra. W Warszawie takich rzeczy nie ma chyba.
No, co się dzieje?
Oh, woke baby.
<laughs>
<laughs> Sorry, neighbors.
<laughs>
Alina, po co rozbudziłeś? Obudziłeś, słuchaj ty.
To ty, to nie ja.
To ty!
Nie!
Dobra, musimy znaleźć tutaj jakąś wskazówkę.
A co tam może być?
A, no to jest...
Roślina.
No, roślina. <gasps> Sztuczny kamień, patrzcie.
Roślina, roślina.
Stuknij strzałkę na górę.
<laughs>
No mamy kamień, no.
Drzwi.
There we go.
Co? Jak?
Tam był klucz od drzwi, słuchajcie.
Co się dzieje?
Now I just need to use them to get in.
Zaraz musimy po prostu użyć tego klucza, co nie? To używamy.
No tak.
It's locked.
Dobra, trzeba zawsze klikać strzałkę.
Tam gdzie kotek. <laughs> Oj, kotek.
To dziecko, nie kotek.
No.
Dwoma palcami. <laughs> Tam było napisane, dotknij dwoma palcami, słuchajcie.
Uuu.
Dobra, mamy otwarte drzwi, jesteśmy w domu.
Hey, babe.
Baby, jestem w domu.
I'm home.
I co dalej?
Love you.
Au.
Wyjdę za sekundę, a co ty tam robisz? A? Dobra. No hej.
O,
I didn't hear you come in.
To nie dla dzieci.
Best night ever.
Nie dla dzieci.
Guess who made dessert? Let me know when you're in the mood.
Dobra, nie chcę z nią rozmawiać.
Szok.
Zamek. Zamkniemy zamek, tak? Dobra, zamknięty.
O.
O, tu nóż, nóż widzę.
O.
Weźmy nóż. I co zrobimy?
Żonu. Psz.
Męża, żonę, męża, płytę, radio, zlew. Ja nie wiem, a tu coś się stanie, jak tak kliknę?
<gasps> Nie! O, żona!
Tylko nic nie robi. A no jeszcze raz.
No coming back from this.
Ja tego nie cofnę. Jeśli to
If I do this,
A czemu?
zrobię, już zawsze będę mordercą.
I'm a killer forever.
Oh my god.
A... O.
Jest jakiś powód dla tak wyjątkowego wieczoru? No. Tutaj trzeba zadawać pytania,
What's the occasion?
I'll tell you over dessert.
wiecie, no.
Dawaj.
Pora na deser, no.
No.
All right, I'm ready to get wowed by this dessert.
Just give me 1 second.
Daj mi chwileczkę. Dobra, dobra. To ja idę do kibla. No tak, tak poszliśmy, słuchajcie. Zamkniemy te drzwi.
<laughs>
Kiblo. To mi trochę przypomina, słuchajcie.
Ow.
A co tam?
Gotta get this fixed, babe.
<laughs> A co tam?
Someone's gonna get hurt.
A co tam żona robiła? A?
A! <laughs>
A, to woda. Dobra. Tu, obleśne.
B.
Tak, zlew. Zobaczmy zlew.
Ого, co to było?
Będzie mył ręce, czy nie? Nie, dobra, tutaj klikniemy.
Pigułki.
Pigułki nasenne, na sen, słuchajcie. O Boże. Nic więcej. Co?
A może...
Tam chyba trzeba, można było coś jeszcze.
No był tam? Nie? Co to?
Nie, nie można. Gdzie? Klikaj.
To nie?
Nie, więcej nic nie można.
<gasps> Coś to było, oj.
Nie, Alina. No jeszcze raz zobaczymy, ale wątpię.
Oj, tu. A, nie?
Nie. Musi pokazywać napis.
A.
O Boże!
Ku.
Rade. Zawał po prostu, słuchajcie. No i o Boże!
O!
A można tak w prawdziwym życiu?
Mhm.
A gdzie on tam?
<laughs> Zabrał.
To naprawdę podobne na Simsy. Dobra, siadaj, siadaj.
Honey.
Ta ty też siadaj, kochana. Hani. O!
O! Romantyko.
Co ona tam bierze? Ten nóż?
Radio.
To gra wydaje się taką, słuchajcie, niewinną, taką głupią, ale tak naprawdę no, prawie nikt nie da rady ją przejść za pierwszym razem. Ja już czuję, że nie będziemy nagrywać ten odcinek godziny, a po prostu rozdzielimy go na
5. <laughs>
<laughs> 5 dni. Tam ktoś idzie. Słyszycie to? Słyszałeś?
To ja.
Nie, to nie ty. A co oni nic nie mówią?
To demon.
A, dobra. No czasami deser to coś więcej niż deser.
So, when is the dessert not just dessert? I have something to share.
Dessert and a present?
Co? Co to?
What is this, my birthday?
Czy to może? Otwórz go już.
Just open it.
Ono daj mi prezent?
O!
Nam. Chcemy otwierać ten prezent.
So?
Dobra, otwieramy.
Co to?
Are you gonna open it?
O Boże.
Baby?
Ona jest w ciąży.
Yeah. I'm pregnant! We're having a baby!
Woohoo!
W końcu, co nie?
Yeah, wow.
Co?
No ona jest w ciąży.
Widzowie, co się dzieje?
How are you feeling?
<laughs> Powiedz jej, co myślisz. Dlaczego dziecko nazwać Dachila?
Dlaczego? <laughs>
No jakie Dachila?
Dachlia, бля.
Dachlia, блин.
Why Dahlia?
Co się dzieje?
Dalia, oj Boże.
I wanted to name her for your mother.
Nawet jej nie pamiętam.
But I never even knew her.
Nie pamiętam twoją mamę.
So? She's still a part of you.
Yeah. What if it's a boy?
If it's a boy, then he won't be able to read that there's someone else's name on his onesie.
To będzie Dachel, tak? Mhm.
It's a nice surprise, don't overthink it.
To miła niespodzianka, nie myśl o tym za dużo. Dobrze, chcesz porozmawiać o sarny?
Now you want to talk about the actual pregnancy?
Co? Ja tego nie znam, słuchajcie, to chyba tylko dziewczyny znają. Będzie, że nie mam pojęcia, jak wychowasz dziecko. Jesteś pewna? Co wybieramy?
No, może drugi?
Nie mam pojęcia, jak wychować dziecko? No klikamy.
I,
No nieźle, będę ojcem.
Wow.
Ktoś tam jedzie, słyszeliście znowu?
Maybe I could.
A, tak.
I just,
Kto tam?
Ci mówi, że ktoś tam łazi, słuchajcie.
I didn't exactly have a teacher.
No. <gasps> Co tam? Kto?
Policja!
Policja?
Nie otwieraj! Otwieraj!
Nie!
Nie,
I got anything to
Żona, nie!
tak, co?
ask right now.
Nie! O kurde.
I'm with the police. Turn around, please.
Obróć się. Co?
What?
Chodzi o mnie?
Me?
Tak, o panią.
Yes, you. Hands behind your back.
Ręce za głowę, ale już.
Let's go. Hold still.
Co tu się dzieje? Dawaj, dawaj go nożem. Hop. Damy radę czy nie?
Dawaj, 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 dawaj!
<gasps>
<gasps> Oho.
Widzicie, i ta gra nigdy się nie kończy. Znowu zaraz będzie żona.
A jak?
Jesus Christ.
Nie wiem, dawaj klikniemy tutaj.
Co to?
Na przykład.
A może... O.
Oj.
Drzwi.
A tam jeszcze jest pokój. Chcecie zobaczyć ten pokój? A, to jest szafa?
Napisz w komentarzu.
O, można zamknąć, słuchajcie. Dawajcie zobaczymy. Oj, oj!
<gasps> O Boże.
Żona zabójca?
I didn't hear you come in.
Yo.
Best night ever. Guess who made dessert? Let me know when you're in the mood.
Dwa.
Didn't you already say that?
Żona robot zabójca, co nie?
What?
<laughs>
<laughs>
I don't know.
Co? Ale co?
Nie wiem. Co?
Dobra, zamknij się w tej szafie.
No. I was just...
Tu można pomijać.
How is this possible?
Hał, to dobrze. A w życiu tak nie można. Co jest tutaj? Ubranie. To jest telefon.
Telefon.
O.
I co z nim można zrobić?
Nie wiem, próbujemy. Mężuś. Zaraz wychodzę z pracy, przepraszam, że znowu się spóźniłem. Zjadłem obiad w czasie przerwy. To ja sam pisałem jej niby. Dawajcie spróbujemy zadzwonić 911.
Można?
Działa?
Emergency services.
Powiedz o policjancie, wyjaśni restart dnia. Klikniemy tak. No tak, bo nam codziennie się powtarza, co nie?
Listen, I'm stuck in a time loop, and the loop restarts every time I leave the apartment.
Sir, this line is for emergencies only.
To linia do zgłaszania nagłych wypadków. Powiem o policjancie. Dawaj o restarcie dnia.
Dawaj.
No, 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 this isn't a joke.
No zaraz pomyślę, że on jest crazy, co nie?
I can't leave.
Nie grozi.
Unless you are in immediate danger, you need to clear this line.
Proszę się rozłączyć. Oh my god. No powiedz o policjancie.
There's somebody breaking into my
No już
Jedyny wybór.
apartment. He's got a gun, and he's gonna kill me and my wife.
można.
Sending a unit right now. Get to a safe
Wysłała
I wasn't expecting a
place.
All
jednostkę, dobra.
storm tonight.
right, when will they get here? He's almost inside.
They should be there in 15 minutes.
15 minut?
15 minutes? We can't wait 15 minutes.
15 minutes.
Sir, officers will be there as soon
O.
To za dużo.
as possible.
No, może jedna godzina?
Get to a safe place.
Może 100 godzina?
<laughs> Może 100 godzina?
<laughs> Dobra, słuchajcie, nie wiem, co się dzieje. Wezwaliśmy policję. Zamkniemy zamek, żeby on nie przyszedł do nas.
Co to?
<laughs> Weźmy ten nóż jeszcze raz.
<laughs> A to... Kubek.
Oh, I forgot to call the landlord about the light switch.
Boże, naprawdę? Zobaczmy tutaj obraz.
I'm doing that tomorrow.
Wow, jajko.
Co? Jajco.
Co? Jajco.
Obraz, drugi obraz.
Co?
Może coś się kryje w obrazach? Nic.
Co?
A w lodówce?
Lodówka.
Chcesz sushi? Czy to deser?
To deser.
O, zdjęcie.
<gasps> Polaroid.
Boże, przypadkiem.
New Year's Eve, 8 years ago.
Ого.
8 lat temu Sylwester?
She was caught in a picture.
Mhm.
New Year's Eve, 8 years. She was caught in a picture.
Dobra, i dajmy jej to zdjęcie, co nie? Zobaczymy, co się stanie.
A to ona? Czy nie?
Hey, look at this.
<laughs> Tak, chyba. Ej, to było lat
Wow.
Вау.
That was like 8 years ago?
8 lat temu, wyglądam tak młodo.
I look so young.
<gasps>
Znowu ktoś idzie. Idziemy do pokoju. Komoda. Co w komodzie? Prezent. To ten prezent, który ona nam dała? No tak.
Дахля.
<laughs>
<laughs>
Baby clothes with my mother's name.
Dachlia Boże. O!
Może...
Może. A co tu jest?
Can't open that. Can't open that with just my...
Ja wiem, co nam pomoże otworzyć. Nóż? Geniusz, co nie?
Nie.
<laughs>
<laughs> Co?
I co? Nic.
A gdzie światło?
Guess who has two thumbs and remembered to be
O! O!
Yeah.
O!
Whew. Gotta get that fixed
Co się dzieje?
Chyba bolało.
before one of us gets really hurt.
Obraz? Też nic.
Опа.
Nie?
A, nie.
No nic. No i co znowu? A może kwiatek? Kwiat? W kwiatku też nic się nie chowa. Masz jakieś pomysły?
Może kanap?
Na kanapie się usiądź sobie, no.
A, nie, просто.
No on już przyjechał, on zaraz znowu nas zabije. Może powiedzieć jej, żeby nie otwierała. Powiedz jej, że ciągle jest ten sam dzień. O policjancie.
In the next few minutes...
Police, open up.
I'll get it.
Nie! To nie otwieraj.
No nie!
What?
Kurwa.
So the man at the door, he's gonna say he's a cop.
What?
Powie, że jest policjantem. Proszę, by nie otwierała drzwi. O!
O!
Don't open it.
What? Why not?
I'll explain later. Just trust me.
Okay. I won't open the door.
Come on, I know you're home.
What does he want?
Ja się chowam.
Open the door.
Tu, tu.
Szybko, szybko, szybko!
Szybko, szybko. Drzwi, zamknąć drzwi. Chodź tutaj.
Do you know something about this?
Dobra. Zamek. Jest zamek.
I have a warrant.
Może przyjdzie policja po...
Open up.
No przyjdzie policja, przyjechała policja, która chce nas zabić i przyjdzie jeszcze jeden policjant.
Will you please tell me what's going on?
Ja nie wiem, co tu się dzieje.
Open the door now or I'll kick it down.
Weźmy nóż.
What are you doing?
No weź ten nóż.
You asked for it.
On tak... Nie rozumiem.
Will you just do something? What does he want?
Do you?
I'm with the police. Turn around, please.
What? Me?
Yes, you. Hands behind your back. Let's go.
No on znowu przyszedł i co?
What?
Dzwońmy na policję jeszcze raz.
Off me!
9, 1, 1. Op, op.
Help me! Will you come help me?
Sir, our unit is on the way.
Well, who come help?
Officers will be there soon.
Co się dzieje?
It's too long.
Someone is here.
They will arrive as soon as possible.
Hello?
Sir, get to a safe place.
Police. I can hear you.
Faith, will you help
Co on z nią robi? Ja tak nie mogę, otwieramy drzwi.
Look,
Otwieraj drzwi.
The door.
I don't know.
Now.
Don't handcuff me with the fucking
Co się stało?
Nie mogę.
A, o!
This is
Sir, don't
Szybko!
move.
Daliśmy radę?
Tak! A. O nie, no czemu?
O! I tak cały czas, kochani. Słuchajcie, macie może jakieś pomysły, jak to przejść dalej? Jeżeli tak, to piszcie w komentarzach. A my, kochani, widzimy się jutro i próbujemy nagrać drugą część, co nie?
Co nie?
Co, nie?
I'll be out in a second.
Co?
Widzimy się jutro?
No tak.
Napiszcie w komentarzach tak.
Hey.
Może być.
Będziemy chyba grać całą noc, żeby zrozumieć, jak tą grę przejść.
<laughs>
Bo tutaj ją namawiasz, nic się nie dzieje po prostu.
You sure snuck in.
Co się dzieje?
Zamykasz drzwi, on
Best night ever.
Who made dessert?
wybije drzwi. Ja bez pojęcia.
Yeah, I know.
Co? A to kubek.
It's empty.
I jak ten kubek nam pomoże?
Żonę zabić.
Usiąść na żonie.
In the next few minutes, a cop is gonna knock on a door.
To już chyba na innym.
What are you talking about?
Dobra, zostawiajcie lapusie w góry, słuchajcie. Zostawiajcie. No. Shust Alina, Maksim Shust. I widzimy się jutro.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.